Pewnego dnia szedł sobie pewien murzyn i wynalazł śnieg. Yy, czyli białą konsystencję, która przypominała ryż. Była super jakby zabawa przez początek, ale musiał sobie dać radę z rozsypaniem tego po całej murzynarni. Potem wszyscy się tym bawili, było super, chcieli go namianować królem. No i wszystko spoko. Potem zaczęły się problemy, ale w zamian za to jeszcze trochę się bawili. Problemy były takie. Yy, śnieg zasypywał jeziora. Śnieg zasypywał też domy. Było z tym bardzo trudno. Nie umieli odśnieżać dachów. Więc Murzyn postanowił zabrać śnieg. Dzieci mówiły, że a tam, nie uda mu się, nie uda mu się, więc bawimy się dalej, balujemy. Zimno w kraju, zimno w kraju, a co to, nie mamy śniegu, ups. O nie, o nie, nie mamy śniegu, nie, znów gorąco, musimy wrócić do czarnych włosów. Nie ma już blond glamour. O nie, i dlatego w murzynarni nie ma śniegu. I postanowili wynaleźć słońce.